Zapraszam na G2A z kodem ESSEN. Macie 3% cashbacku. Linka macie w opisie.
Halo, halo, cześć, dzień dobry. O, jak wreszcie w tym samym momencie kliknęli ready. Jest ze mną Aga, jest ze mną Tomek.
Jesteśmy.
Jesteśmy.
I witamy was w randomie z Fall Guysów intro. <laughs> Tomka.
What the hell?
Za szybko.
Tak, bo z reguły na Fall Guysach intra nie ma, albo gdzieś je wciskam, bo nikt nigdy nie pamięta, żeby powiedzieć intro, więc cóż, tak to działa. Także słuchajcie, ja jestem dzisiaj ninją, nowy strój, nowy kostium. Oczywiście gramy w ostatni dzień sezonu i teraz podsumowując, mam 32 poziom, dzisiaj najprawdopodobniej wbiję. Reszty mi się nie chce wbijać, więc jedziemy.
Ja wbiję 21.
Ja jestem tak daleko, że hej.
A który masz?
Nie, 26 teraz będę miała?
Także domyślam się... <coughs> Także domyślam się też, że następny random, który tutaj będzie z Fall Guysa, będzie już w nowym sezonie z nowymi mapami. A my wam też przypominamy, że my wszyscy tak na dobrą sprawę, znaczy oprócz Tomka w sumie streamujemy, więc zapraszamy was też na nasze Twitche, gdzie bardzo często Fall Guysy albo Dead by Daylight na przykład się pojawia, bądź też jakieś
<laughs>
Kuźwa, zrobię live'a. Zrobię live'a.
To zrobię live.
shiny huntingi. Ale pamiętajcie, że wszystko macie w opisie, tak samo jak wszystkie socialki i pamiętajcie, że możecie zostawić łapkę, komentarz, subskrypcję, wpadnijcie na social media i na G2A też was oczywiście zapraszamy. Gdzie możecie się...
Tak.
Zapraszamy.
Tak, gdzie możecie się...
I G2.
Tak, no już powiedziałem, G2.
Już powiedział.
Aha, Boże, tak, no. Aha, dobra, nieważne.
Aga chciała pochwalić się, że pamięta.
To była moja kwestia.
A no tak, kurczę, Agnieszko, przepraszam.
Aga.
Ja mam to normalnie, no, w castingu to miałam.
Przepraszam. O, durdasz, Boże, co ja gadam.
Durdasz, no.
Durdasz.
Dordasz,
Pamiętaj, zaraz zobaczymy, która będzie ostatnia.
do.
Ale jestem bardzo ciekaw tego nowego trybu, bo tam podobno były jakieś, że trzeba sobie jakieś skrzynki przerzucać, coś, żeby przejść dalej.
Środkowa.
Więc może być tak, środkowa, środkowa.
I to widać, że jest mniejsza.
Jest, widać.
No jest. Akurat tu widać, ale ogólnie to na tych tu ja nie widzę.
A ogólnie to... Ja też nie.
Znaczy, wiecie co, szczerze to ja chyba nigdy mi się nie zdarzyło, żebym szedł pierwszy tutaj, <laughs> więc ja zawsze idę
Za kimś.
Mi się zdarzało i zawsze dobiłem cofnięty.
<clears throat> za ludźmi.
Mi nic Darek nie otwiera.
<laughs>
Darek!
Dobra, lećcie, moi mili, lećcie.
Wojtek, ty...
Zapidajajcie.
Sabotażysto!
Złapał cię za gacie?
No.
Oczywiście.
On od razu chciał mnie rozbierać, no.
O. A!
Ciebie też złapałem za twoje pomidorowe spodenki.
Aha, super, zajebiście.
<laughs>
Zajebiście, kuźwa.
Chwycił cię za donicę.
Sorry, ale nie mam z tyłu donicy, ty.
Aj!
Mam gaciory.
Au, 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 au.
Kto powiedział, że z tyłu?
No i już jestem kuźwa na końcu.
Posłuchaj, Tomku.
No co, Agnieszko?
Posłuchaj.
Ta donica jest tylko dla wybranych, a nie...
Słuchaj!
Co?
Słuchaj, jaj, jaj. Co jest?
No dla mnie mówię. Dla wybranych.
<laughs> Kuźwa, co za... Naprawdę bez kitu. <laughs> Nie wierzę w niego. Ej, jestem!
Kuźwa, ludzie mi na głowę spadają.
A ja nie wiem, czy dojdę.
Jestem! No jak to?
No i super! Ja odpadłem.
Qualificated. To wychodzimy.
Dobra, wychodzimy.
Dokładnie. Nie, dobra, grajcie.
Wychodzimy!
Jezu, dobra.
Klikamy exit.
Tak, bo...
Dobra, to umówmy się tak, że jeżeli w pierwszym ktoś z nas odpadnie, to wtedy wychodzimy.
Wychodzimy.
A jeżeli
Dobra.
To będzie długi random.
nie, to... Ej, miały być podwójne punkty, dlaczego nie ma?
<laughs>
Ja nic nie dostałem.
Nie no, ja dostałem 20, to ty też musiałeś dostać.
Za co? Czy ty nie doszłeś?
<laughs> A może też dostaliśmy, tylko że malutko.
<clears throat> Ale dostałeś za grę. Tak, bo wy wyszliście, więc to ci wtedy nie pokazuje tego podsumowania.
No.
Ha, no tak.
Malutko dostaliśmy.
Nie, myśmy pewnie nie dostali, bo żeśmy wyszli.
Nie dostajesz, jeżeli wyjdziesz.
Nie. Przeszłeś mapę, halo.
Tak, bo dostajesz za przejście mapy. Ewentualnie za nie przejście mapy.
Dobra, ufam wam. Ufam ci, Wojciechu.
Dobrze.
U, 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 u.
Who
Myślałem, że ci na wymioty zbiera.
let the dogs out?
<laughs> No, no, no.
Woof, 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 woof.
No halo, Twilight, no.
Twilight.
Myślałem, że to Mario. Tyryn, tyn, tyryn, tyn. Aga, zagraj Mario.
A wiecie co? A wiecie co?
No, przestań. Nie umiem.
Ja ogarniam sobie, teraz Nintendo wypuściło to Mario 35, gdzie tam masz taki jakby Battle Royale z innymi graczami. I jeżeli zbijasz jakiegoś u siebie na planszy, ten taki typowy Mario Bros, ten wiecie, z Pegasusa.
No.
Jeżeli zbijasz jakieś postaci, to one przeskakują do kogoś innego i mu utrudniają życie. To jest tak pieruńsko trudne.
No,
Ale to można
Po
podejrzewam.
online grać? Prawe, czyli lewe.
lewej stronie będzie. Lewe.
A to jest online?
Także no
To ja chcę.
ja grałem ostatnio na... To jest za darmo. To możesz sobie ze shopu pobrać.
To sobie wezmę ze shopu.
Znowu ta mapa? Mam déjà vu. Dopiero się szczaiłam, że ta sama.
Ja zauważyłem, że bardzo często jako pierwsza mapę pojawia się albo ta, albo ta z tymi takimi przeszkadzajkami na samym początku. Ta z tymi żółtymi takimi, co tam musisz przejść po nich. Nie pamiętam,
Dobra.
Oho.
jak ona się nazywa.
Kuźwa, środkowe, powiedzcie, że będziecie zamknięte.
<laughs> Ale to są przeszkadzajki, to niedobrze.
No patrz, mnie wypchały!
Oj.
O kurw.
No i...
Te dildo to ja widzę akurat.
Nie podoba mi się.
Jezu!
No kuźwa. Nie podoba mi się te dildochy różowe. O, o.
<laughs> Różowe?
A jakie byś wolała, czarne?
Nie, w żadnych. O, Jezus. Które to było? Dobra, tu.
Tomek w ogóle jest drugi chyba.
Prawe, lewe.
Dobra.
No czemu mnie... Ale mnie jakiś fajfus tu złapał.
Lewe, a ja pobiegłem jak Wojtek na prawo.
Ej, co jest?
<laughs>
Wojtek, bo ja dojdę.
No ja chyba nie.
Aga, puść mi galoty. Zboczulnico. Doszedłem.
Chociaż nie, jest... Nie, dojdę chyba, dojdę. Doszedłem, dobra, spoko.
O, dobra. Je, brawo! Uhu.
O, brawo.
Qualified!
Kuźwa.
Top 50%.
Kaczora tam <laughs> złapałam przed tym.
O, wzięła to mnie chciała w biegu rozbierać, ty, ja nie wiem.
Ej, ale teraz zauważyłem, ile tu ninja jest.
No bo zazwyczaj jak jest w sklepie, to wszyscy kupują.
No ja wiem, bu.
Wcześniej jak dostałem kaczora, wszyscy byli kaczkami, a teraz tylko ja. Nie, jest jakaś inna kacza.
No.
Kaczka albo...
Nie, no bo...
Tak samo kwiatkami.
Kaczor. <laughs>
Kwiatkami już nikt nie gra, dlatego lubię grać kwiatkiem.
Znaczy, warto jest kupować te skiny, które się tam gdzieś ci podobają, no bo wtedy możesz je później, tak? A domyślam się, że może już ich nie być później w sklepie?
Wykorzystać, no.
W sensie, jak wejdzie nowy sezon?
Może być, takie będą fancy.
Może tak być, jak najbardziej.
Ja najbardziej chciałam kwiatuszka, mam i skorupkę chciałam i też mam.
Proszę. <laughs> Skorupka.
Mhm. Ja w ogóle jestem też ciekaw, jakie DLC wyjdzie na ten drugi sezon, bo na pewno wyjdzie.
<clears throat> No.
Och, Roman.
O Boże, Wojtka mapa.
O, właśnie chciałam to powiedzieć, że Wojtek tu będzie lata.
Ech, nie, nie, absolutnie ja już nikogo nie łapię, bo z reguły to się kończy tym, że spadam, więc mam instant karmę, także nie, ja już się z karmą nie zamierzam zmierzać.
No, ale przynajmniej beka jest. <laughs> Jest beczka.
No nie, bo cię dojedzie. Ty jesteś koło mnie?
Jest beczka.
Kwiatek jest po lewej.
A po naszych nagraniach zjem sobie Wifona, taki będę.
O.
O. O, dziura. <gasps> Kuźwa, to w drugą stronę. Boże, co ja chciałem zrobić?
Jak mnie tu...
Jaka wielka dziura.
Jaki? Ej! Ale szmata, no.
No co ty?
Przepraszam.
Czyżbyś spadł?
No zrzucił mnie typ.
<laughs> Jak w tą dziurę wpadł.
Widziałaś to?
Ja nie widziałem, ale podobała mi się reakcja.
<laughs> No bo mnie złapał Fajfus, kurde. Uważajcie na tych zielonych gadkach.
Posikam się.
Boże, mam jeszcze na ludzi gacie patrzeć.
Jak mnie przytrzymał typ.
Tak cię spuścił.
Aga, proszę cię, stop laughing at me, please.
Ale bo kuźwa, widziałam to na swe własne oczy.
Na swoje własne oczy.
No tak widzę trójkącik, za chwilę jeps w szparce.
Please. Stop laughing at me.
Kuźwa, ej, puść mnie, dude.
I don't deserve that.
Oh, I can't anymore. Boże, co ja robię? Ja pierkur.
O, blisko było.
O, honey.
Ja tu Agę oglądam, ale widzę, że tam... Tomek, ty tam uważaj, bo tam są ci się w zielonych gaciach kręcą.
No właśnie, któryś mi to już tam próbował
Oj, puszcza mnie!
No, no, widzisz, Aga, widzisz?
za pupę chycić.
To jest ta zła strona.
Spacją się. Kurde, Aga!
<laughs> Aga!
Ty fuj,
Aga! Aga spadła.
Chuj. Jest! Boże, ja bym prawie spadł. Byłem na krawędzi życia.
A Tomek qualified. Aga.
Ale jakby ona nie spadła, to ja bym spadł.
No chciałam. Ej, ale to było warto.
Ale Aga nie spadła przez ciebie, Tomek.
Karma. Karma.
Ja spadłam, bo...
Aga spadła, bo się zagapiła chyba.
<laughs> Tak, bo chciałam, Tomka złapałam i mi się tak patrzę i dziurka, no to se wpadnę.
Karma!
<laughs> Ale to jest warte, to jest w ogóle taka beczka, jak można kogoś potrolować.
Można, no.
Masz beczkę, teraz będę mieć finał i wygram.
O, slime plant.
O, dobrze, że wypadłam, ej.
O, no i tu przegram.
<clears throat> No to teraz tutaj Tomek też spadnie, więc szybko będziemy mogli następne ogarnąć.
No właśnie.
A, dzięki, dzięki.
Proszę cię bardzo.
Czyli warto było Tomka poterroryzować.
Ja tu nie lubię tych dildo stojących.
Czy warto było szaleć tak przez
<laughs>
Znaczy leżących.
całe życie?
A to leżących czy stojących?
Leżących.
Czekaj, Aga, szukamy kaczora.
Właśnie, czekaj.
Tomek miał chyba końcówkę 13, prawda?
16, 31?
Tomek ma 13,62, dziękuję.
A.
A, nie, 69.
60.
Nie?
13,62.
Czemu 62?
60.
No takie masz, no.
Kurde.
<laughs> To Ulka miała 6,9.
Tak, Kulka ma 6, 6, 9, 9, 8 chyba?
No ona ma 69.
Tomek, weź zapij tej. Bo cię zaraz...
No po co zaraz oni spadną?
Żelek dopij daje.
Początek jest 13 u Tomka? A jest 62, dobra.
No.
Nie wiem co u mnie jest 13, ale niech będzie.
Musiałem przez wszystkich przejść, kurde.
Ja mam... <laughs>
Numer.
Ja bym powiedziała co.
No chyba nie. Kurra! Kurra!
O, dobra, nieważne. Skończmy. Stop laughing, jak to Wojtek mówi. No brawo!
Fuck, kurwa!
Dobrze, no i dziękujemy, wychodzimy i gramy sobie.
No i możemy wyjść.
No i super, dziękujemy Tomku, że myślałeś o nas.
Wychodzę. Wychodzę, wychodzę, wyszedłem.
<laughs>
No rżysz, kobyło.
Sorry? <laughs> Powiedziałam, że tak będzie. Ty kuźwa, czekaj.
Dlaczego są takie sytuacje, że dostajesz maila, powiadomienie z PayPala, że ci potrąciło za coś i tak patrzysz na kwotę i tak.
You what the fuck?
<laughs> O Boże.
No. A jak się mówi na tego? A dobra, nieważne, nie powiem tak do niego, bo not deserve.
Na co?
No powiedz.
Nie.
No powiedz.
Nie.
No mów.
No powiedziałaś A, powiedz B.
Nie. A co to w ogóle jest kobyła?
Chyba że zapomniałeś alfabet.
To jest, kto to jest? Kto to jest?
Aga, powiedziałaś A, powiedz B.
Kobyła?
<laughs> Nie, ale najpierw powiedzcie co...
No Aga!
No, co?
On nie skumała.
Powiedziałaś A, to powiedz B.
P.
No, wystarczy.
A, teraz. Kobyła to jest kobita konia.
<laughs> Kobieta konia. No i dlatego nie powiem na ciebie, że jesteś horsem, no bo nie, not deserve.
No to może po prostu powiedz, że jest kobytem, no.
To nie.
Kobyt.
<laughs>
Kobytem.
<laughs> Tak, jesteś kobytem tej. Nie podskakuj.
Kobyt.
<clears throat>
Ach.
Rolnik, rolnik, rolnik sam w dolinie.
Teraz wam pokażę, jak się nie gra.
A propos bly?
No ta mapa jest czasami painful.
Dobra, lecimy.
Tam.
No i ta zawsze, i właśnie o tej mówiłem, że ona jest z reguły zawsze na początku.
No i już
A to ja nie przeszedłem.
spadnąłem.
O, Aga tam Feta widzę!
Padłem. O kuźwa!
Widzę was.
Ja biorę kurwa wojtusialkę!
<laughs>
Ja też ją tam za szmatki chyciłem.
Jezus Maria. No weźcie się kuźwa. Wiecie, no to jest pierwsza mapa, to trzeba dopiero później w drugiej możemy, dobra? Się macać?
A, tak, teraz mówisz.
Zobaczymy.
O ja piejdoję te interesy.
Czekaj, Dariusz mi otwarł.
A, po boku idą.
O fuck, fuck, fuck.
Dobra, na jolo. O, kuźwa, na jolo prawie zleciałem.
Wojtek nie. Wojtek naprawdę tu nie wolno! Tu są dilda, kuźwa!
Ej, Aga, jestem koło ciebie.
Przejdziemy.
Nie wolno, nie wolno! O, fuck.
Jesteśmy.
O, jakby mnie Wojtek tam złapał, <laughs> ślizgła.
Spokojnie. <laughs>
Kuźwa, tego to no, no, no.
No, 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 no,
No, no, no, no, no, no.
No, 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 no,
no.
No, there's
Ty, ty,
has no
no
ty, ty, ty.
limit.
limit.
No, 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 no.
Kupiłaś firankę.
Na, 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 kupiłaś firankę.
O Boże, zaczyna się. Disco relax.
Na, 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 kupiłaś firankę.
Nie mógł na ciebie patrzeć, bo...
Na, na, na.
Ty powinieneś być Tomek DJ Polo.
DJ Polo.
A DJ Polo, no.
DJ Polo.
Polo S.
Ja.
Nie jak Polonez, kuźwa, czekaj, to jest inaczej.
Polo S. <laughs> Polonez.
Polonez.
Dajcie jakąś, no, tylko nie rollout, proszę.
Kupiłaś firankę. Na, na, na.
Na, na, na. I co będzie?
Jeżeli ja nie będę trollować na rolloucie, to
O, Gate Crash, nice.
teoretycznie przejdę, no ale... Ale to są te dildochy znowu.
O nie!
Nine, stop it.
No.
Ja. It's a guten mappen.
Ja tu końcówki nie lubię, jak tam się trzeba spuścić.
Ale to jest proste, no. Najlepiej... Ej, jak jestem...
Nie, bo ja się spuszczam.
Patrz, jaki sam jestem tutaj. Jaka pustka koło mnie.
Ja tam potem na koniec się spuszczam i to dół, drzwi się zamknęły, kuźwa.
No i co?
<laughs>
<laughs> No czasami tak bywa, Tomku, że się coś zamknie, wiesz?
No, to nie powinno się tam zamykać, kuźwa, no i zamknęło się.
Bo czasem tak się, <clears throat> wiesz, zdarza.
No to trzeba się jakoś skupić, a nie.
Kupić, powiadasz.
Jak wam idzie?
Jestem za tobą.
Ja jestem przed wami. Nie, za wami jednak.
<laughs> Ja jestem, już się spuszczam.
Kuźwa, dobiłem do frajera.
Jej, doszedłem.
Mhm.
Ja też.
Qualify.
Qualificated!
Tomek nie.
Tomku?
Tomek przed całą metą taki rozłożony na mecie był. <laughs>
Jednak musisz popracować trochę nad dochodzeniem, wiesz?
Tak, kaczuszko, musisz.
Spuszczaniem?
Tak, nad spuszczaniem tam, no.
Ej, teraz się spuściłem dobrze.
Nie, właśnie bardzo źle.
No, znaczy nie no, wszedł za pierwszym, tylko tam wcześniej się zawieruszył gdzieś po drodze, no.
Wszedł za pierwszym.
Znaczy, dobrze mu poszło, tylko nie doszedł, no.
Za drugim się zawieruszył.
No, <laughs> kuźwa. Spuszczał się, ale nie pykło.
<laughs>
O Boże.
<laughs> A gdzie ty, Tomek, tamten? Ty po prostu przeskoczyłeś te drzwi na końcu, ale nie doszłeś, czy jak?
No tak, przeskoczyłem te drzwi.
Nie, no po prostu nie doszedł, no bo...
Byłem przed samą metą.
Tak.
Tylko
I mówię,
A, no to...
jakiś idiot był przede mną.
wyhaczyło mi taki... O, nie lubię tego.
O nie!
O, to jednak dobrze, że odpadłem.
<laughs> My odpadniemy, to wiemy. Tu nie ma co go ogona szukać.
Tutaj to jest... Nie ma co się bić o niego, trzeba w ostatnich sekundach jakoś tak.
Na razie, no. Mhm.
To jest najlepsza metoda.
Bo i tak zabiorą, nie?
Znaczy, wiesz, można teoretycznie próbować jakoś to przejść, ale też nie mam.
Ja nie mam ogona, więc no. Idę sobie na środek i będę czekać na swoją okazję. La, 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 la.
Aga, ty jaki masz?
Oj.
1803?
Chyba jo. Kwiatek, no.
Ja mam 2018 jakby co.
Czy Aga co chwilę idzie się grzmocić z młotem, ty.
O kurw!
No jak mi kaczu...
Aga, czemu ty uciekasz od
Minuta.
Dawaj to! <laughs>
osób, które mają ogon? Jak już koło nich stoisz?
Czy co jeszcze raz? No bo ja widzę to inaczej. Kumasz to? Na przykład mi teraz ściana zasłaniała.
A to mi nie, byłem pod ścianą.
No bo ty kręcisz tam gałą, nie?
No co za typ?
No, ja se kręcę.
Chodź tu.
Nie złapiesz go.
Wiem. <laughs> I zdaję sobie z tego sprawy. Chowasz ogonka tutaj? Nie, nie masz. Okej.
A chciłaś go? A.
No, dotknęłam go.
No ja nie...
Dwa.
No jaki... Jezu, jak mnie denerwuje, jak oni zabierają z tak daleka.
Znaczy to jest opóźnienie. Ja, masz ogon!
<laughs>
Aga, won!
30 sekund, nie, nie dam rady. Nie! Ty szma... Jak wy to robicie, kuźwa, kutafony pierdolone?
Ja nie wiem, ale to mi się bardzo nie podoba zawsze.
To jest, tutaj jest, nie jest takie płynne i my widzimy inaczej.
Ale jak? Jak ja tak... Aha, to Wojtek, dobra, to ja to... <laughs> A ja Wojtka gonię. Chodź tu.
Masz tego, masz tego! Weź radiowca!
O nie, poczekaj.
No masz, no stykłaś się z nim końcówką prawie.
O, no. No kuźwa, no widzisz, co się wydarza.
7, 6, 5.
Zajebiście.
Co ty stoisz jak na autostradzie?
No bo czekam na okazję, no. No i zajebiście, nienawidzę ogonów, pierdoczę to.
Jestem! Jej!
Brawo.
Qualified!
Brawo.
Ogony to jest naj... Ja
A kwiatek
Ja
nie do...
zwiędł.
No,
nie lubię tych, znaczy, może inaczej, lubię te drużynowe, ale tych pojedynczych takich nie za bardzo.
oh. No ja kuźwa z łapami zapidajam, nie mogę ten, a ktoś na mnie wskoczy, jeps ma. No kuźwa.
Mhm. Znaczy mówię, mnie najbardziej tylko jedyne co denerwuje to to, jak ktoś ci z daleka zabierze, nie? Że masz ten takie, tak.
Tak, to jest wkurzające.
A ty próbujesz z daleka, próbujesz, próbujesz, tylko że wiesz, u innych też to może wyglądać tak, że ty mu zabierasz z daleka, nie?
Znaczy ja myślę, że my... Inaczej, to jak ja spoglądam, to wygląda całkowicie inaczej. Tak samo na tych, co się podskakuje. Jak oglądam kogoś, to już widzę, że go ciachło tam ten dildo,
No, dokładnie.
Tak, też tak jest, no.
a... No dobra, no zobaczymy, teraz się Wojtkowi uda.
No potem na pewno będzie finał, tylko że tu 7 osób przechodzi, więc...
O, jest ninja. Ty masz 3, 3, 3, 6? Nie.
2 na 2018, no i
2018.
A, no tak.
spadnę, prawda?
O. Uuu, bananek. 7 osób, no nie wiem.
Dajesz, Wojciech, dajesz.
No.
Trochę dużo osób z przodu.
Bardzo dużo jest.
Uważaj na jabłko. O.
To jest mango. Nie dojdę. Znaczy, dojść dojdę, ale nie będę jako...
Dojdziesz.
Znaczy kuźwa, no.
No serio! Pomarańcza, Tomek!
I...
<laughs>
A idźcie w pokoju.
Wojtek lubi pomarańcze.
Nie, nie lubię już od dzisiaj.
Łohoho.
Już mi zbrzydły.
Jak to nie? Ładnie zostałeś pomarańczką.
Czy zdobędę poziom?
To wychodzimy, tak?
Please?
Ja zdobyłem poziom.
Znaczy, no już kończymy w sumie. Jest! Mam level up, więc mam koronę.
Brawo, ja mam 27.
Także dobra. No nie pykło, ale słuchajcie, będziemy się słyszeć w następnych odcinkach, w którym będzie nowy sezon, więc zobaczymy, jakie mapy będą tutaj na nas czekać. Przypominamy wam też, że streamujemy na Twitchach i wszystkich innych social mediach też jesteśmy, więc tam was zapraszamy. Była ze mną Agnieszka.
Ja też.
Byłam!
Był Tomek.
Byłem.
Byłem też ja, a my wam za dzisiaj dziękujemy, życzymy wam miłego dnia. Trzymajcie się, cześć i pa!
Pa!